Szanowni Państwo, kilkanaście godzin temu zakończyły się wybory samorządowe w gminie Komorniki. W Radzie Gminy, w nowej Radzie Gminy Komorniki, gdzie zasiada 21 radnych, aż 12 posiadać będzie Gmina Komorniki OdNowa. Komitet, który miałem tą wielką przyjemność reprezentować. Oddaliście Państwo w wyborach na wójta gminy prawie 6 tysięcy głosów. Zdobyłem niemal 49% Państwa głosów. Serdecznie Państwu dziękuję. Ale to pierwszy krok, bo wójt nie będzie realizował swojego programu bez swojej Rady Gminy. I odwrotnie. W związku z tym zapraszam i bardzo proszę Państwa o głosy 21 kwietnia, za 2 tygodnie, aby jeszcze raz pójść do urn, jeszcze raz zagłosować na mnie jako przedstawiciela komitetu, bo tylko wspólnie z Radą Gminy możemy realizować ten program, który Państwu przedstawialiśmy. Jeszcze raz zapraszam na wybory 21 i bardzo, bardzo dziękuję za oddane 6 tysięcy głosów na nasz komitet. Dziękuję bardzo.